Od jakiegoś czasu było dość cicho na temat zaginięcia Beaty Klimek, znaczy nie pojawiały się żadne artykuły, które warto by było przedstawić lub cokolwiek o nich powiedzieć. Ale ten czas minął, bo znowu o tej sprawie jest głośno. Ale nie chodzi o Beatę Klimek, tylko o jej męża, który nie pozwala o sobie zapomnieć. Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Kryminalne Szepty i zapraszam do Kroniki Kryminalnej. Sobota dwudziestego piątego stycznia, godzina siódma czterdzieści sześć rano. Grupa Hyde Park Łobez, no i post od męża Beaty Klimek. Co tym razem wymyślił Jan? A Jan wymyślił sobie to, że będzie od teraz wrzucał wszystkie numery telefonów, wiadomości na Messengerze, w których ludzie piszą między innymi takie rzeczy. Nie będę oczywiście tutaj czytał, jak się ci ludzie nazywają, nie będę żadnych nazwisk tutaj używał. Jeżeli ktoś ma ochotę, no to grupa Hyde Park Łobez i tam możecie sobie zobaczyć, kto, jeśli was to interesuje, wypisywał te wiadomości. Pewna pani pisze: Panie Janku, jest pan dostępny? Janek odpisuje: tak, o co chodzi? Kobieta pisze: wiem, gdzie jest pańska była żona, widziałam ją. Jan odpisuje: żarty pani sobie robi ze mnie. Nie, odpowiada kobieta, powie pani coś więcej? Pisze Janek. Żyje, ale w pana sumieniu, jest blisko, niestety martwa i my ją odnajdziemy. Ja ją widzę i wy również, bo to wy ją tam doprowadziliście. Niech ziemia lekką jej będzie, a wy odpowiecie za swoje, ty i Agnieszka. I taką właśnie wiadomość razem z wizerunkiem i imieniem, bo akurat tutaj nazwiska nie ma, opublikował Jan Klimek. I muszę wam powiedzieć, że tak naprawdę to z jednej strony dziwię się temu człowiekowi, bo ja bym po prostu taką osobę zablokował i nie przejmował się nią, a z drugiej strony ktoś wypisując do tego człowieka takie rzeczy nie zdaje chyba sobie sprawy, że ryzykuje odpowiedzialnością karną, bo niestety do tej pory nie wiemy, co stało się z Beatą Klimek, nie wiemy, czy za tym stoi Jan, mimo że dużo rzeczy tutaj wskazuje, że może coś wiedzieć. Wypisywać takie rzeczy, no naprawdę to jest już, myślę, słabe. Może powiedzmy to w ten sposób. Ja rozumiem, że ludzie się denerwują, gdzie podziała się Beata, no każdy tutaj denerwuje się też tym, że policja nie działa tak, jak każdy by chciał.
No ale no niestety, no nam pozostaje jedynie czekać. No a takimi wpisami, no to niestety, ale ktoś może sobie zaszkodzić. No i tutaj też komentarze pod tym postem, myślę, też są no zróżnicowane dosyć mocno. Pewna osoba pisze: Janek myślał, że może randka się kroi albo coś tu, a tu taki ząg. Czekam na dzień, kiedy winny w końcu odpowie za swój czyn, bo y, kro jest winny, kto chyba miał być, jest winny, to my wszyscy wiemy. No i tu Janek nawet odpisał: nowy Jasnowic. I tutaj jedna osoba zwróciła uwagę: gdyby tak napisała do mnie, a byłabym niewinna, to bym zapytała, gdzie pani widziała, a nie tak jak pan, co sobie pani żarty robi? W sumie faktycznie zauważcie, on odpisał, co pani sobie żarty robi? No, no gdzie ona mogła ją widzieć? Rozumiecie, o co chodzi, ten, ten, ten cały kontekst. Tak jakby no facet był zdziwiony, że w ogóle gdzieś można by było ją zobaczyć. No tutaj nie będę już więcej mówił, każdy sobie niech to interpretuje jak uważa. No i dalej tutaj nie będę czytał tych komentarzy. Każdy, kto będzie chciał, może wejść oczywiście na stronę Hyde Park Łobez. Poza tym opublikował jakieś numery telefonów, które do niego wypisują i udostępnił też treść es em es-a. Gdzie jest pani Beatka, zwyrodnialcy? Policja tuż, tuż, jeszcze trochę. Synusia pupilka w celi będzie, będzie odwiedzanie. I tutaj wrzuciła zdjęcie jakiegoś łysego gościa w okularach i tutaj niżej zdjęcie Beaty i jej dzieci. No też, no dla mnie to jest bez sensu w ogóle wypisywać do tego człowieka cokolwiek. Można sobie z niego tam, nie wiem, odpisać jakiś śmieszny komentarz, jak on wrzuca różne pierdoły. No ale pisać i oskarżać, no to, no to niestety, no możecie sobie po prostu narobić kłopotów. Z jednej strony mm, ciekawe, bo jak ja bym był faktycznie niewinny, no to bym to zgłosił na policję, nie wiem, założyłbym sprawę w sądzie. Jeżeli ktoś pisał do niego es em es-a na jego prywatny numer, no to widocznie to ktoś znajomy, może jakiś mieszkaniec z okolic. Ja bym wytoczył proces w tym momencie i tyle. Zobaczymy, czy Janek w ogóle będzie tutaj coś próbował zrobić. No i co z tego wyjdzie. No chyba, że coś tam jednak na rzeczy jest i ten proces, proces raczej by tutaj nie wypalił. I wiecie co? Wydaje mi się, że ten człowiek nie robi tego po to, aby po prostu wystraszyć tych ludzi, którzy do niego piszą. Ja mam takie, mm, tak mi się wydaje, że on robi to po to, aby media o nim pisały. Takie mam po prostu wrażenie. Między innymi goniec kropka p l. W związku z tajemniczym zaginięciem Beaty Klimek, jej mąż pojawił się na przysłowiowym świeczniku. Mężczyzna regularnie otrzymuje wiadomości na temat sprawy. Wygląda na to, że wiele osób orzekło już własny wyrok. I tutaj jest treść wiadomości, którą wam przed chwilą przeczytałem. Chodzi o tego es em es-a.
Ta wiadomość przelała czarę goryczy, a Jan Klimek ujawnił na swoim profilu w mediach społecznościowych numer telefonu, z którego dostał wiadomości. To jednak nie wszystko, bowiem w kolejnym poście opublikował wstrząsającą rozmowę z pewną kobietą. No i tutaj oczywiście przytaczana jest ta rozmowa tej kobiety, którą wam wcześniej przeczytałem. Podejrzliwi wobec Jana Klimka nie są jedynie internauci. Część ekspertów również podważa jego wiarygodność, wskazując na nieścisłości w alibi, jakie przedstawił policji. Godziny od momentu jej zaginięcia do południa, do popołudnia, przepraszam, kiedy się o tym dowiedział, były według jego relacji bardzo wypełnione. De facto miał alibi. Moim zdaniem nie mówił prawdy. Zrelacjonował, że jechał na Łobez, powiedział w programie Uwaga na antenie T V N detektyw Arkadiusz Andała. Ekspert zdradził ponadto, że pojawił się nowy świadek, który widział Jana Klimka w innym miejscu niż ten do tej pory utrzymywał. Mężczyzna miał wracać inną drogą od strony wiatraków. Strasznie opuścił głowę, jakby chciał się ukryć, mówił świadek. Z kolei biegli sądowi utrzymują, że w zeznaniach męża zaginionej czterdziestosiedmiolatki są nieprawidłowości. Brakuje godziny, której pan Jan nie jest w stanie dokładnie wytłumaczyć, gdzie dokładnie jeździł, co się w tym czasie działo. Myślę, że zbliżamy się do końca, do celu, jestem o tym przekonany. Zawsze gdzieś ktoś popełnił jakiś błąd, informuje Maciej Rokus, biegły sądowy i szef grupy specjalnej Płetwornurków R P. I tutaj możemy powiedzieć, no to skoro facet nie potrafi wyjaśnić, co robił przez daną godzinę, to dlaczego nikt nie weźmie go za przysłowiową mordę? Dlaczego nie maglują go jeszcze raz do oporu, do oporu, aż facet pęknie? No przecież to jest śmieszne, że tutaj takie informacje są przekazywane, wszyscy o tym wiedzą, że brakuje jednej godziny, no to chyba to jest podstawa do tego, znaczy no nie wiem, czy jest podstawa do tego, aby go aresztować, to już by musiał się wypowiedzieć ekspert, a może prokurator nie chce go aresztować, może czekają, aż sam coś zrobi, ale co on może zrobić? Jeżeli na przykład, dajmy taki przykład, że zrobił e, krzywdę swojej żonie, gdzieś ją tam powiedzmy ukrył, no to przecież on nie będzie tam chodził i patrzył, czy, czy, czy tam wszystko jest ok, czy ona dalej tam jest, czy jej dalej nie ma. Nie wiem, nie wiem, jakie tutaj działania podejmują e, policjanci, ale to jest naprawdę bardzo dziwne. No mamy ewidentnie, ewidentny brak tej godziny, no to myślę, że to już jest solidna podstawa do tego, żeby po prostu się za niego wziąć jeszcze bardziej. No do tego dochodzi wyłączenie kamery. Przecież ustalono, że nikt nie wyłączył światła. Elektrownia potwierdziła, że też nie było problemu w dostawie prądu w tym dniu. No to już jest kolejna podstawa, że ktoś tutaj musiał tą kamerę specjalnie wyłączyć.
No i dodatkowo mężczyzna prawdopodobnie widział żonę jako ostatni. No także tutaj jest dużo takich mm, niejasności, nie wiem, na co my czekamy tak naprawdę, to jest, no to jest dla mnie po prostu kosmos. Kiedyś, ym, tylko nie pamiętam teraz nazwy, taki kanał na YouTubie znalazłem, on już chyba nawet nie jest prowadzony i tam y, były pokazane przesłuchania różnych ym, podejrzanych osób. Nawet było wytłumaczone, jak policjanci czy też detektywi ustawiają y, takiego oskarżonego podczas przesłuchania, znaczy każą mu usiąść pod ścianą, w środku jest tylko krzesełko, stół i tam po-, powiedzmy dwa krzesełka dla funkcjonariuszy i surowe wnętrze. I on ma siedzieć przy ścianie, plecami do ściany, a oni siedzą naprzeciwko niego i to ma też wyprowadzić taką osobę, może nie, źle, źle powiedziałem, wyprowadzić. Ta osoba ma się czuć zaszczuta, ta osoba ma mieć wrażenie, że no nie ma ucieczki, że tutaj oni muszą, oni siedzą naprzeciwko niego, oni go pytają, no i on nie może na przykład jakby chciał uciec stąd, on ma mieć takie poczucie, no dużo takich rzeczy właśnie było fajnie pokazanych, fajnie wyjaśnionych. No i dodatkowo podejście tych policjantów, jak oni w ogóle przesłuchują, jak rozmawiają. Też bardzo słynne przestępstwa amerykańskie były tam przedstawione, między innymi ten żołnierz z Kanady Russell Williams, jak ktoś zna temat, on bardzo głośny był, no to też jest przesłuchanie tego faceta właśnie pokazane i wszystko fajnie wytłumaczone, jak policjanci krok po kroku go łamią. Ciężko było go złamia-, złamać, no ale w końcu go złamali. Naprawdę to nie wiem w ogóle, chciałbym zobaczyć, jak u nas wygląda przesłuchanie, no bo jak wiemy, za komuny to się biło, <laughs> a teraz po prostu trzeba uważać, ale też pewnie gdzieś tam na, na, na komisariatach się różne cyrki zdarzają. W każdym razie ym, chciałbym zobaczyć przesłuchanie takiego Janka właśnie, ale przez takich prawdziwych amerykańskich ym, czy detektywów właśnie, czy funkcjonariuszy, ale kurczę, przecież Janek nie zna angielskiego, to jak on by z nimi dogadał? I on nie wziął, i on nie był, także no tutaj byłby problem. W każdym razie pamiętajcie, aby nie pisać takich rzeczy do ludzi, którym na razie nie postawiono zarzutów. Może się okazać, że za chwilę nie postawią mu za-, żadnych zarzutów. Em, sprawa zostanie, nie wiem, zawieszona, zamknięta czy, czy cokolwiek i za ileś tam lat, y, weźmie się za to archiwum X, em, a on w tym czasie będzie mógł pociągnąć te osoby do odpowiedzialności. Na razie tego nie robi, bo nie wiem, no chyba się boi z domu wyjść, bo jak twierdzi, ludzie czekają na niego tam z siekierami, także no cóż, ale jak już przestaną czekać na niego z siekierami, to nie wiadomo co zrobi, dlatego myślę, em, po co w ogóle zresztą ciągać się później po sądach z takim osobnikiem jak tam, jak tam słynny Jan.
trzydziestoośmioletni Jakub K. złamał zakaz zbliżania się do byłej partnerki i brutalnie ją zaatakował. Rozbił kobiecie butelkę na głowie, kopał ją i uderzał nią o ściany. Prokuratura rejonowa w Gorzowie Wielkopolskim zakończyła śledztwo w sprawie brutalnego rozboju, informuje T V N dwadzieścia cztery. Mężczyźnie grozi do dwudziestu lat więzienia, czytamy na stronie kryminalne o dwa kropka p l. Prokuratura rejonowa w Gorzowie Wielkopolskim zakończyła śledztwo dotyczące brutalnego ataku na byłą partnerkę Jakuba K., informuje T V N dwadzieścia cztery. trzydziestoośmiolatek mimo zakazu zbliżania się do Kamili W. zaatakował ją na klatce schodowej, a następnie wciągnął do windy, gdzie kontynuował atak. Akt oskarżenia w tej sprawie trafił już do sądu. Z tego co czytamy, to było szóstego września minionego roku, Jakub K. użył rozbitej szklanej butelki, tak zwanego tulipana, by uderzać kobietę w głowę. Jak ustalili śledczy, napastnik ciągnął ofiarę za włosy i uderzał jej głową w ścianę windy. Ale na tym nie koniec. Stosując przemoc wobec byłej partnerki Kamili W., polegającej na uderzaniu szklaną butelką po piwie w głowę, szarpaniu, ciągnięciu za włosy, kopaniu nogami, uderzaniu głową pokrzywdzonej w ścianę windy, a także uderzając pokrzywdzoną ręką, w której trzymał rozbitą szklaną butelkę. Zabrał jej przedmioty osobiste łącznej, łącznej wartości stu trzydziestu sześciu złotych i spowodował obrażenia ciała naruszające czynności narządów ciała pokrzywdzonej na okres powyżej siedmiu dni, poinformowała prokuratura. W dalszej części artykułu możemy przeczytać, że mężczyzna miał zakaz zbliżania się do kobiety na odległość mniejszą niż sto metrów, ale tutaj coś mi nie pasuje w tym artykule. Co to znaczy odległość mniejszą niż sto metrów? Nie mniejszą niż sto metrów chyba powinno być. I zakaz kontaktowania się z nią w jakikolwiek sposób. Para rozstała się, bo mężczyźnie zdarzyło się już podnieść rękę na Kamilę W. No i cóż tutaj można dodać? Jeżeli sprawa trafiła do sądu, mężczyzna dostał zakaz zbliżania się do kobiety, no to samo chyba podniesienie ręki na nią tutaj to chyba za mało, coś, coś mi się wydaje, tam musiało wydarzyć się coś chyba bardziej poważnego, mocniejsze pobicie. Jeśli chodzi o ten zakaz zbliżania, mnie zawsze to zastanawiało, jak ktoś ma zakaz zbliżania, co jeżeli na przykład, nie wiem, spotkają się w Biedronce czy w Lidlu, jak to wtedy wygląda? Czy mężczyzna, który dostaje taki zakaz, musi natychmiast opuścić ten sklep lub na przykład jeżeli spotkają się w kościele? To jest właśnie ciekawe, jak to, jak to. Jeżeli macie jakąś wiedzę na ten temat, napiszcie mi w komentarzu, jak to wygląda, jak to dokładnie działa. No, facet oczywiście tutaj twierdzi, że on nic takiego nie zrobił.
Prokuratura uznała, że użycie niebezpiecznego narzędzia kwalifikuje czyn jako szczególnie surowy. Jakub K. wcześniej karany oczekuje na proces w areszcie, grozi mu kara od trzech do dwudziestu lat pozbawienia wolności. No jeżeli facet dopuścił się tego, co tutaj jest opisane i sąd mu to udowodni, o, no to myślę, że spokojnie minimum dziesięć do piętnastu lat powinien dostać za coś takiego, bo to jest naprawdę no, przerażające, żeby tak pobić kobietę. dwudziestego piątego stycznia przed godziną dziewiętnastą w bloku przy ulicy Sobieskiego w Siedlcach doszło do tragedii. pięćdziesięciodziewięcioletni mężczyzna ranił nożem dwóch ratowników medycznych. Jeden z nich nie przeżył. Dyrektor stacji pogotowia medycznego w Siedlcach Leszek Szpakowski w rozmowie o, z O dwa kropka P L zdradził szczegóły zdarzenia. Ratownicy zostali wezwani przez mężczyznę przy ulicy Sobieskiego w Siedlcach. Kiedy dojechali na miejsce zdarzenia, zobaczyli pięćdziesięciodziewięcioletniego mężczyznę z ciętą raną głowy. Ratownicy wyczuli woń alkoholu. Powiedział nam, że doznał urazu na jednym ze spotkań i prosi o pomoc, przekazuje dyrektor stacji pogotowia medycznego w Siedlcach. Kierownik zespołu ratownictwa medycznego po przeprowadzeniu niezbędnych czynności ratunkowych zdecydował o przewiezieniu poszkodowanego do szpitala, by raną, raną zajął się chirurg. W momencie rozpoczęcia przygotowań do wyjazdu doszło do tragedii. Pacjent w dwie ręce złapał dwa noże, które miał w pobliżu. Zaatakował najbliżej stojącego ratownika, godząc go w klatkę piersiową nożem. Drugi ratownik, jak to zobaczył, rzucił się na niego i obezwładnił go, odnosząc uraz przedramienia od ugodzenia nożem, relacjonuje dyrektor. Na szczęście w pobliżu był również sąsiad tego mężczyzny, któremu udało się powstrzymać napastnika. Ratownik wezwał policję i drugą karetkę. Funkcjonariusze policji potwierdzili, że mężczyzna znajdował się pod wpływem alkoholu. sześćdziesięcioczteroletni ratownik, który został raniony jako pierwszy, w tym czasie był już nieprzytomny. Przez godzinę reanimowany był w szpitalu, po czym niestety stwierdzono zgon. I zobaczcie, sześćdziesięcioczteroletni ratownik. Dosłownie rok albo już nie rok do emerytury i niestety trafił na takiego świra i po prostu no koniec. Mężczyzna nawet nie, nie poszedł na emeryturę, nawet na, pewnie, na pewno już o niej myślał, na pewno o niej mówił, a tu przez takiego bandziora po prostu, no a w sumie to nie wiem co powiedzieć, naprawdę jestem, jestem w szoku. Jego młodszy kolega, dwudziestoośmioletni ratownik, który otrzymał ranę ciętą w przedramię, został przewieziony do szpitala i po zbadaniu przez lekarza został odesłany, ponieważ jego rana nie zagrażała życiu. No i tutaj chłopak miał dużo szczęścia, że nie stał pierwszy, bo inaczej to ten młody poniósłby śmierć. No i myślę, że tutaj idealnym przykładem jest ta, ta sytuacja, idealnym przykładem jest na to, że powinna kara śmierci wrócić do Polski. Sprawa kołobrzeskiego tulipana zacznie się od początku. Sąd apelacyjny w Szczecinie uchylił dziś wyrok skazujący Mariusza G., seryjnego mordercę kobiet, na dożywocie. Półtora roku temu sąd w Koszalinie uznał mężczyznę winnym zabicia trzech kobiet z motywacji zasługującej na szczególne potępienie. Zastrzeżenia wzbudziła jednak neosędzia w składzie sądu pierwszej instancji. Sąd apelacyjny uchylił wyrok niemal w całości, bo miał zastrzeżenia do składu orzekającego pierwszej instancji. Wyrok wydawała tam tak zwana neosędzia, którą, która nominację uzyskała dzięki nowej Krajowej Radzie Sądownictwa. Według sądu apelacyjnego podważa to niezawisłość i bezstronność składu sędziowskiego. Pierwszy proces Mariusza G. trwał dwa lata. Wyrok skazujący zapadł w czerwcu w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Teraz wszystko trzeba zaczynać od początku. Według aktu oskarżenia mężczyzna między dwa tysiące szesnastym a dwa tysiące dziewiętnastym rokiem zabił trzy swoje kochanki po to, by przejąć ich majątki. Ciała zakopał w lesie pod Kołobrzegiem, a krewnym ich wmawiał, że kobiety wyjechały za granicę. Pierwszą ofiarą Mariusza G. była trzydziestojednoletnia Iwona K., pochodząca spod Chełmna, ale mieszkająca w Kołobrzegu. Pozbawił ją życia wiosną w dwa tysiące szesnastym roku. Kolejną jego ofiarą była trzydziestosiedmioletnia kołobrzeżanka Aneta D., którą zabił w październiku w dwa tysiące osiemnastym roku, a pięćdziesięcioczteroletnią Bogusławę R. siódmego czerwca w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Na ławie oskarżonych zasiadł także znajomy Mariusza G. i trzy inne kobiety. Wszyscy odpowiadali za pomoc w zacieraniu śladów. Czytamy na stronie R M F dwadzieścia cztery kropka P L. No i to jest, powiem wam, przerażające, jeżeli tutaj jest ewidentna wina, że no po prostu są dowody na to, że facet to zrobił, no to o czym my tu mówimy? To jest jakaś komedia, jeżeli chodzi tu o jakieś odwieszania w ogóle wyroków. On, mężczyzna, powinien natychmiast być izolowany i nigdy w życiu nie powinien oglądać wolności. No i powtórzę się oczywiście, K S tutaj to bez żadnego wyjątku. No ale cóż, mamy takie niestety prawo, zobaczymy, jak to się skończy, ale widziałem już dużo komentarzy na Facebooku, gdzie ludzie, e, boją się, że ten mężczyzna może wyjść na wolność. No mam nadzieję, że aż tak sąd, e, nie poleci, bo to by była naprawdę gruba przesada.
A w tym podcaście to by było na tyle. Dziękuję wszystkim za osiemnaście tysięcy subskrypcji. Lecimy dalej. Kolejna kronika kryminalna już jutro o szóstej rano. Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie. Zostawiajcie lajki, komentarze, subskrypcje, a jeżeli macie ochotę wesprzeć mnie, to zapraszam na mojego Patronite. Link zostawiam w opisie. Dziękuję wszystkim i życzę przyjemnego dnia.